Siema w drugiej części dnia. Słońce świeci. Ciągnik podstawiony, podłączamy <clears throat> pompę i leci woda. Zaczynamy regulację od Teksasu. Chlorek mepikwatu, środek Mepik i Ambroso, tebukonazol. Po pół litra na hektar jednego i drugiego. Tak więc rozrabiam, lejemy i jedziemy. Szkoda czasu, szkoda dnia. To będzie już początek regulacji. I jednym opryskiwaczem zrobię resztę. Plus zostaną bambrowe zasiewy, które niestety jeszcze muszą poczekać na jednoliścienne i na regulację, jak troszkę rzepak podrośnie. Chociaż jednoliścienne to pewnie po niedzieli zrobię. On tam jeszcze wschodzi, co niektóre, tak więc nie będę go zaczepiał na razie. Zaczniemy. A, jeszcze dodatkowo dodam informację, że tutaj zostało mi 250-300 litrów dwuliściennych roztworu. I to będzie taka dodatkowa poprawka na Teksasie, bo tam coś wyłazi troszeczkę z tego metazachlor trochę puścił jednak. I w związku z tym celowo zrobiłem tak, że wlałem więcej wody na 9 hektarów, zrobiłem pełniutki opryskiwacz, żeby mi zostało. I takim to będzie taka 1/4 dawki praktycznie razem z grzybówką i ze skracaniem. Taką popraweczkę na dwuliścienne zrobię tylko na Teksasie raczej. Tak na próbę. Myślę, że nic się nie wydarzy w związku z tym nieprzyjemnego. Tak więc widzimy się na polu. Dobra, pełniusio, jedziemy. Kurde, już jest. Najgorzej, że nie mam nic od komarów, a tam skurczysyny tak atakują. Kaptur na głowę. I trzeba będzie jakoś papierosów więcej palić, żeby to zadymić, kurwa, dziadostwo. Straszna plaża. Najebało mi tam pod lasem też. 14:50. O 17 będzie koniec.
No i jesteśmy. Ale patrzcie, taki forszyw, 50-letni staruszek i wszystkie prace nowoczesnymi maszynami nawet można nim wykonywać. To jest kurwa jakiś ewenement też. Włączę się teraz na początku, bo tam pod lasem to komary zaczną jebać. A teraz dawkę muszę zmniejszyć. Okej. I działamy. Tu w wężach pewnie zostało oprysku. Wypryskam to na drogę. Parę minut. Oj, minut. Z pół minuty, no. Żeby mi to się nie skumulowało. Auto. Opuszczę trochę. Dobra. Teksas pryskam 2 godziny. To nie jest mało.
Jutro niedziela, wolne. Oddam się rozrywkom. Ale rzepaczek ładny, co? Ja się cieszę z tego rzepaku tutaj, bo to jest najgorsza, najsłabsza klasa bonitacyjna gleby, na jakiej zasiałem rzepak. I dlatego cieszę się, że tak ładnie urósł. A i znowu nagrywałem i nie nagrało. Wkurzające jest to. I to bardzo. Kurwa, komary tak tną. Lecimy, zobaczcie, jaki piękny rzepak.
Ja się tak cieszę z tego rzepaku, bo jest na działce o najgorszej klasie bonitacyjnej. I dlatego cieszę się, że urósł. Akurat do hydrantu. Ale komary, ja pierdolę. Słoneczko świeci, ja kończę, bo mnie komary zjedzą, muszę kaptur nałożyć. No udało się, wypryskane. Kurczę, znowu mnie tak komary zgryzły, to jest jakaś tragedia, masakra. Cały pokąsany jestem i to jest strasznie frustrujące, powiem wam, jak trzeba tłuc te komary zamiast skupić się na tym, gdzie się jedzie. No i na spokojnie, bo tak w kabinie głośno, ja nie wiem, coś tam mówiłem podczas drogi, jeden film mi się nie nagrał w ogóle. O, pokażę. Tutaj widać, jak odbijają, nie wiem co to jest, zapomniałem, maruna czy coś, czy powój? Nie, nie powój. I dlatego stąd taka decyzja, że zostawiłem te 300 litrów w opryskiwaczu, żeby taką 1/4 dawki jeszcze poprawić razem z tą regulacją. Z tego, co się tam zorientowałem, że takie połączenie nie jest jakieś niebezpieczne. Jeżeli dawka herbicydu jest 1/4 w sumie, gdzieś około, może 20% dawki. Co więcej? A, no co mówiłem? Mówiłem to, że dlaczego cieszę się, bo wiecie, no jak głupi do sera, nie? Że ten rzepak wcale nie jest jakiś piękny, tylko chodzi o to, że tutaj, na tym Teksasie, to jest najsłabsza klasa bonitacyjna gleby, na jakiej zasiałem rzepak. Chyba nawet kiedykolwiek.
I stąd moje zdziwienie, które przeradza się w radość, no, że wyszedł ładnie. Jak na takie pole, to ja jestem super zadowolony, bo miałem wątpliwości, czy on w ogóle zejdzie, bo tak jak mówię, kiedyś, jak te pole tylko dostałem, to 2 lata? Nie, trzecia uprawa moja to jest teraz. No to przed pierwszą uprawą zasiałem tam na skraju, na końcu poplon. Tam było pszenżyto z rzepakiem wymieszane rozsiewaczem pod talerzówkę. I kurde, rzepak coś tam tylko zszedł i padł, zszedł i padł, takie malutkie te stały. No, takie pozwijane, jakieś taki dziwny, tak jakby widać, że coś mu tam dużo brakuje, nie? A że ja pola wtedy jeszcze nie znałem, badania zrobiłem pierwszego roku oczywiście, ale nie pamiętam czy chyba już na wiosnę, bo ja siałem tutaj kukurydzę pierwszego roku i jakoś na wiosnę przed kukurydzą robiłem badania, a nie jeszcze zimą, jak te pole dostałem, tam na jesień dostałem te pole, ale już na jesień nie siałem. No i w badaniach wyszło, jakie pH i jakich składników brakuje. I pofermentem praktycznie wszystko uzupełniłem. Tutaj poszło jeszcze pod kukurydzę oczywiście obornik. Znaczy to nie jest nic oczywistego. Po prostu poszedł obornik w ilości około 300 ton. Na dwóch pryzmach było, pamiętacie, tu i tam na końcu był kaczy z kurników obornik. No i poferment poszedł przed kukurydzą, później właśnie po kukurydzy spieprzyłem sprawę, ale to ja miałem takie swoje prywatne po prostu sprawy wpłynęły na to, że zaniedbałem pole i owiec zasiałem po kukurydzy praktycznie bez nawozów żadnych, nie dałem już pofermentów i trochę to bardzo źle zrobiłem. No ale teraz przed rzepakiem poszło sporo tego, ojeździłem się. No i chyba jako tako będzie coś. Oczywiście nie ocenia się rzepaku w tym okresie, tylko na przyczepie. Zdaję sobie z tego sprawę, ale jak na razie jestem zadowolony, że zszedł i chce żyć. Teraz trzeba mu tylko pomóc. Wapna nie dawałem tutaj. pH tutaj było 5,8, jak dobrze pamiętam. Tylko że ja robiłem chyba dwa badania. Tak, do domu jedno i do drugiego. I tam było 5,3 i 5,8, jak dobrze pamiętam. Ale ja w pofermencie dostarczam wapń w czystym składniku. 20 kg czystego składnika jest w jednej beczce, dostępnego, przyswajalnego od razu dla roślin, do spożycia. Ono może tam nie podnosi pH, chociaż sam poferment ma pH 8.
Jest zasadowy. No i ta zawartość wapnia jest dostępna dla roślin do funkcjonowania. Tutaj wapno jest zaplanowane, ale jeszcze pewnie po rzepaku dopiero. No się zresztą już teraz nie ma jak... A, ja tutaj dawałem wapno przed kukurydzą. Zapomniałem. Dawałem wapno przed kukurydzą, to znaczy kukurydza już schodziła. Pogłównie dałem granulat. Nie pamiętam, co to była za firma, ale tam 97% wapna. Czy wapnia w tonie. I tego poszło chyba 22 big bagi, jak dobrze pamiętam, na całe te pole. No, mniejsza z tym. Tak mi się po prostu przypomniało. Tak czy siak zabieg wykonany i teraz będę obserwował tylko, co się dzieje. Nie miałem żadnych nalotów robaków. Na żadnych z pól nie zaobserwowałem, to znaczy na jednym. Na jednym gdzieś chodziłem i kurczę, gdzieś niektóre listki były pogryzione, podziurkowane, nie? Ale poza tym nie. Chociaż od tutaj. Coś mu się stało, że on padł. Chciał żyć, ale coś mu żyć nie daje. No nic, dobra, co? Cały dzień na opryskiwaczu, w głowie mi szumi. Powiem wam, Fortschrittem do 50 hektarów, tak jak ja mam, to da się obrabiać, ale już ani hektara nie chciałbym więcej. Jest jeżdżenia, ja mam pola daleko. Dzisiaj zrobiłem może z 50 kilometrów, to mało. Mało. Jadąc z Miłkowa przez Siemień, Wola Tulnicka, później pryskałem Siemień i od Siemienia do Parczewa 15 km lubelską na Wierzbówkę i już wracałem naokoło z drugiej strony przez Koczergi. No i teraz tutaj z powrotem na Siemień. To na samym asfalcie 50 km zrobiłem. Mam dość na dzisiaj. Tak więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i niech plon będzie z nami.